Właśnie będę się zabierała za obcinanie moich włosów. Zastanawiałam się, czy nie iść do fryzjera, ale nie chcę obcinać włosów, jeżeli chodzi o długość, tylko te przy twarzy chcę wycieniować, więc wydaje mi się, że się nie opłaca. Mogę to sama zrobić. Myślę, że jak mam włosy mokre, to jest łatwiej niż jak są suche. Może oddzielimy to, co na pewno nie będę obcinała. I włosy to nie jest aż tak wielka sprawa. Włosy to są włosy i zawsze odrosną i... Czy są oddzielone? Wydaje mi się, że mam tyle samo. Okej, nie mogę tak obciąć, ponieważ stąd włosy idą jakby tutaj, czyli tylko te z przodu. Okej. O kurde. <laughs> Przecież tu miałam te włosy. Okej. Co ja robię? Nie ukrywam, że to nie było w planach, żeby mieć grzywkę, która nawet nie mieści mi się za uszy. Tak się dzieje, jak się samemu obcina włosy. Może to będzie cute. Nie jest dobrze, ale nie jest też najgorzej. Głównie obcinam te włosy przy twarzy, że jak zepnę, to żeby one wyglądały ciekawiej. Może pójdę do fryzjera.
Turning heads and break their necks with folded arms and his face is wet. It drags her long inside the car. The rain remains, but this feeling's gone. The Gone.
Nie wiem, co się wczoraj wydarzyło. <laughs> Zaczęłam od jakiegoś czasu robić jogę rano. Takie praktyki piętnastominutowe, jak mam ochotę albo nie robię treningu na przykład, mam więcej czasu, to robię dłuższe, na przykład na plecy, na otwieranie bioder. Ostatnio oglądałam jakieś różne wywiady z osobami, które mają po trzydzieści lat i mówią, że nie potrafią na przykład funkcjonować bez rozciągania, bez jogi. Muszą to robić, żeby funkcjonować i żeby czuć się dobrze. I myślę, że często zapominamy, że będziemy starzy, że się starzejemy i rozciąganie jest tak ważne, żeby być elastycznym i mobilnym na starość. I uznałam, że nie będę się rozciągać, jak będę miała, nie wiem, trzydzieści lat. Wiecie, jak dopiero będę odczuwała, że nie jestem rozciągnięta, tylko zacznę już teraz. Jak mam dwadzieścia lat i kiedyś sobie za to podziękuję. Ja wiem, że minie tydzień i to odrośnie i już będzie się dało zakładać za ucho i problem zniknie, ale <laughs> zbieram się, bo chcę iść na hike, na L A Hike. Kolejna rzecz, którą biorę, to jest Sea Moss. Zrobiłam drugi słoik.
You learned to drive. You learned to swim. You learned to lie. Keep some things within. You learned to write. You learned to speak. You learned to care for other people's needs. You will learn how to live without him. You will learn how to live without. You learned to walk. You learned to breathe. You learned to fight, to get back on your feet.
Robiłam już ten hike parę razy i jest mega stromy, ale widać wszystko.
You learned to change. You learned to listen. You learned what is right and what just Isn't. You will learn.
Ogólnie nie robię zakupów w Whole Foods, jest to powiedzmy, że droższy sklep w porównaniu do Trader Joe's, ale nie jest aż tak źle. Kiedyś myślałam, że wiecie, wszystko jest tak mega, mega drogie. W porównaniu jakby do Polski to wiadomo, że jest mega drogo, ale w porównaniu do innych sklepów tutaj. Czerwona kapusta, bo Trader Joe's nie sprzedaje. Jogurt grecki, bo mi się skończył, więc... Papier ryżowy, bo też nie ma w Trader Joe's i kupiłam takie nowe Brown Pad Thai Rice Noodles. Następnie mleczko kokosowe, ponieważ przestałam kupować takie mleko migdałowe na przykład w kartonie, tylko właśnie kupuję mleczko kokosowe i używam tego do smoothie, do curry i później też do kawy. Później kupiłam po raz pierwszy bone broth, ponieważ chcę zrobić zupę. Trochę taka miso, ale z bone broth, bo nie wiem, nie chciało mi się kupować miso. Nigdy nie robiłam zupy miso, ale myślę, żeby właśnie użyć to. Później może ten makaron ryżowy, pokroić nori, tofu. I przymierzam się też do kupienia mushroom coffee, kawy z grzybami, więc wzięłam sobie dwie próbki. Pierwsze to jest green tea matcha blend, a drugie do spróbowania to jest właśnie kawa. Nie chciałam od razu kupować, bo nie wiem właśnie, jak smakuje. Muszę się wykąpać. A więc przyszło zmęczenie. Jest trzynasta trzydzieści, więc postanowiłam spróbować tą kawę grzybową. Nie czuć grzybów, mleczka kokosowego też nie czuć. Muszę teraz napisać do naszego landlord, ponieważ zatrzymała nam się woda w zmywarce i stoi od trzech dni. Mieli przyjść w sobotę, jest poniedziałek. Minęło jakoś piętnaście minut. Czuję się, że mam bardzo dużo energii, a z drugiej strony jestem mega... <laughs> Nie mogę. Nie wiem, wszystko jest w porządku, ale mam bardzo dużo energii, ale z drugiej strony czuję się mega zchillowana. <laughs> Czemu wszystko mnie bawi? O, <laughs> super food. Okej, trochę się poedukujemy, a więc tak. Reishi odpowiada za system odpornościowy i redukcję stresu. Lion's Mane to jest chyba ten najbardziej taki popularny grzyb, który, wiecie, uzdrawia i robi wszystko. Za kognitywny układ, za zdrowie mózgu. Cordyceps dodaje energię i dobre jest dla sportowców. Respiratory Health. Chaga ma antyoksydanty i też na układ odpornościowy.
I Turkey Tail, też mega znany. To jest immune boosting, ok, też na rich in antioxidant side effects. To jest właśnie na skupienie, na odporność i na energię. Więc zabrałam się do pracy. Okej, zachciało mi się mieć aesthetic that girl lodówkę, dlatego biorę się za sprzątanie. Przejęłam nawet połowę od Eriki, więc pora na porządki.
Realnie tutaj jest to dosyć istotne. Także w Endless Color Pizza.
Okej, posprzątałam lodówkę i zostawiłam tą połowę dla Eriki, jak wróci w piątek, bo aktualnie jest w Meksyku na wakacjach z rodzicami. Ale tutaj dałam sobie tofu, tempeh, tutaj mam ugotowaną lentils, czyli zieloną soczewicę, tam z tyłu chlebek, tu mam chia, ten bone broth, umyłam też całą lodówkę, tutaj jakieś pojedyncze warzywka, tu jest od Eriki to, co zostało, tu też trochę umyłam. Jest lepiej niż wcześniej.
Powiedział, jest troszeczkę takim moim konfliktem, bo obdarować kilku osób, faceta, dziecko, psa, to są zupełnie inne miłości. Ale takie na, ba- na bazie, że kocham y,
A co jeżeli chodzi o plany? Słucham.
ci, co mnie nie znają, to nie wiedzą, ci, co mnie znają, niewdzięcznica i ladacznica, jakbym się zakochał.
Z takim chłopakiem, który ma problem z tym.
Mhm.
Może coś zrobić, żeby było łatwiej.
I keep telling myself I'll meet someone like organically, like at a bar or, you know, not on dating apps.
Yeah. And also, like, bars are not the, like, you don't want to find your man at the bar.
That's This place is a big city, but so far everyone I've met seems to like at least know one other person that I've met, and I'm like,
No, it's a big city, but everyone knows.
mm, everyone knows each other.
Like, yeah. Właśnie się zbieram i chcę wyjść do kawiarni popracować, bo nie wiem, jak siedzę w domu, zwłaszcza rano, to tak jakby przesuwam, przesuwam i odkładam pracę, bo mam takie, że a później, później, zaczynam robić jakieś inne rzeczy, zaczynam sprzątać, zaczynam siedzieć na telefonie, oglądać YouTube'a, puszczę sobie podcast i później patrzę, jest trzynasta i mam takie, hmm, Wydaje mi się, że jeszcze niczego nie zrobiłam z pracy. Po prostu łapie mnie leń, jak każdego. Dlatego najłatwiej mi z samego rana wyjść do kawiarni i wtedy tak wiem, że spędzę dwie czy trzy godziny na pracy, pracy, bez niczego i później mogę sobie zrobić odpoczynek. Wieczorem i w nocy mi jest najłatwiej pracować, a z rana, zwłaszcza, że jest przepiękna pogoda. Więc wychodzę do kawiarni i nie wiem, czy się nie przebrać, bo wiem, że w tym się spocę od razu. I też siedząc w domu nic się nie wydarzy, a wychodząc do ludzi nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, nie wiadomo, kogo zobaczę. Za każdym razem jak wychodzę, to widzę albo Addison Rae, albo Hailey Bieber, więc wydaje mi się, że warto wychodzić z domu. Moje włosy to jest żart. <laughs> I mam długie dżinsy, ponieważ zawsze w kawiarniach jest klimatyzacja. I wydaje mi się, że zepnę włosy. Piję moją kawę z grzybami i już nie śmieję się po niej, więc nie wiem, co się wydarzyło, jak po raz pierwszy się jej napiłam. Uuu, energia. Jestem dosyć zmęczona, nie wiem dlaczego, tak mentalnie. A przesłuchałam też podcast Myśl na dzisiaj od Karoliny Sobańskiej i tam był fragment, że nie zawsze musimy tak się wdrążać w nasze uczucia i emocje, bo na przykład jak jesteśmy w takiej fazie, gdzie, wiecie, tak czujemy mocno, że na przykład jesteśmy źli albo smutni i tak wiecie, to pierwsze uczucie jest z nami. Jakbyśmy zaczęli na przykład pisać w tych uczuciach, i ja tak często robię, że jak czuję coś i zaczynam pisać, to dwa dni później jak zaczynam czytać to, to mam takie, to w ogóle nie ma sensu, to minęło. Jakby nie ma sensu robić coś, czy tak działać, act on your emotions. Myślę, że często tutaj z filmikami czy z podcastem mam tak, że przez coś przechodzę i później o tym tak mówię, tak wiecie, z taką ogromną pasją. Później edytując to już mam takie, że to już minęło, jakby jest okej, ale mam też wrażenie, że to jest jakiś mój sposób takiego healingu na jakieś rzeczy i może tak sobie radzę z emocjami, że jakby mówiąc o tym przed kamerą, czy pisząc, po prostu wypuszczając to ze mnie, mogę to zaakceptować, popatrzeć na to i tak move on with life. Chyba to jest jedno z najlepszych uczuć. Rano zebranie się i pojechanie do pracy. Kiedyś popatrzę do tyłu i będę miała... Doświadczyłam czegoś takiego. Jakby gdzie się znajdę za pięć, za dziesięć lat, to będzie takie, patrząc teraz w tył i nawet to, że nagrywam i będę mogła zobaczyć wszystko. Filmiki sprzed dwóch lat z mojego pokoju do teraz, gdzie jeżdżę po Los Angeles, jakby... Okej, wracam. Jest aktualnie jedenasta czterdzieści. Nie chcę wracać do domu, bo w domu się nic nie dzieje.
Za chwilę mi się zacznie szkoła, powinnam się cieszyć, że w ogóle mam tak, że o, nie wiem, co robić, bo za cztery tygodnie się zaczyna drugi semestr i będzie ostro, będzie dużo zajęć i będę chodziła do szkoły. Mam większość zajęć in person, chyba wszystkie, więc będę cały czas w szkole na kampusie. Więc powinnam cieszyć się tymi wolnymi chwilami, dlatego pójdę do domu, przebiorę się w wygodne rzeczy, będę pracowała sobie, puszczę sobie jakąś muzykę w tle, mogę ja puszczać muzykę, a nie muszę słuchać tego, co leci w kawiarni. Później przychodzi pan naprawić nam zmywarkę, więc i tak muszę być w domu. Zrobię sobie jakąś fajną sałatkę albo jakiś fajny obiad i muszę trochę poromantyzować to bycie samemu, bo w Warszawie mi tak dobrze szło, że mogłam być sama. Przez cały rok byłam prawie sama i nie przeszkadzało mi to. Zmywarka nadal nie działa. Przyszło dwóch panów i dalej woda w niej stoi. I teraz z tego, co się dowiedziałam, to zepsuła się elektryka i wydaje mi się, że oni zepsuli albo przez ten czas się popsuła, przez to, że tam stała ta woda. Chociaż nie wiem, czy to jest możliwe, ale porobili zdjęcia i przyjdą z tym panelem to naprawić. Wymienią nam kompletnie całą zmywarkę, co jest dosyć dziwne, ale to jest drugi raz, kiedy zepsuła się zmywarka. Jem lunch i zabieram się dalej do pracy, bo jest dopiero trzynasta. A później planuję iść na taki dłuższy spacer. Dzień dobry, właśnie jadę do Nancy Sinatra House, domu w Beverly Hills, ponieważ jest taka estate sale, czyli sprzedają jakby ubrania różne, ponieważ dom został sprzedany i znalazłam to ogłoszenie na Facebook Marketplace i będą tam jeszcze ubrania z czterech innych domów. Nancy Sinatra to jest siostra od Frank Sinatra i są tam ubrania od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Zobaczymy, jak będzie.
Udało mi się zdobyć dwie rzeczy. Pierwsza to jest ta koszula, która ma tak śliczne detale. Jest na pewno mega stara. sto procent jedwab i kosztowała dziesięć dolarów. Jest bardziej dopasowana tutaj w talii, przez co, przez co fajnie się układa. Jest całkiem prześwitująca, materiał jest mega delikatny. I prawdopodobnie Nancy Sinatra chodziła w tym. A druga rzecz to jest szalik, chustka, sto procent jedwab i razem te dwie rzeczy kosztowały dziesięć dolarów. Ta pani powiedziała, że a okej, razem dziesięć. Jest napisane Made in Japan i ogólnie dużo rzeczy tam w tym domu było Made in Hong Kong albo właśnie Made in Japan, jakieś takie stare porcelanowe czy biżuteria, mega dużo, wszystko było Hong Kong. Ale cieszę się, bo zawsze chciałam taki szaliczek, bo on jest taki bardzo... Wszyscy wiedzą, o co chodzi. A, tak się cieszę, że tam pojechałam i podoba mi się ta koszula. Nie jest w ogóle zniszczona. A ten dom to nie była jakaś willa, nie było to nic specjalnego i słyszałam rozmowę, że sprzedano ten dom za tam cztery i pół miliona i to nie jest dużo jak na, wiadomo, Stany Los Angeles, gdzie domy kosztują po parę dziesiąt, parę set milionów. Było bardzo dużo ludzi, bardzo dużo też mebli i wszystko było mega stare, więc... Bo ten dom chyba był sprzedany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. To był dom kiedyś, jakby Nancy Sinatra, później ktoś inny miał, wiadomo, ale wszystko w środku zostało dalej takie stare. Mega ciekawe, może ktoś kupił ten dom po niej i nie mieszkał w nim, tylko wiecie, trzymał to jako takie muzeum. I było mega dużo ludzi, więc jestem ciekawa, czy przez Facebook Marketplace, czy jak ludzie się dowiadują. Rozdawano też tam wizytówki, że częściej robią takie wyprzedaże, więc na pewno się zainteresuję, bo warto. Było trochę przebrane, ale też dużo rzeczy, na przykład były fajne takie lniane spodnie, to miały plamki, miałam takie, że kosztowały dwadzieścia dolarów, ale wiecie, jest tam plama taka widoczna, o, która raczej nie zejdzie.